Witam wszystkich bardzo serdecznie, a to jest special. Tak, special, gdzie będziemy grali w Battlefield Hero, to ja teraz zrobię przerwę i sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Dobra, już jestem. No, no i możemy zaczynać nagrywanie. Muszę tylko schować znacznik, żeby nie przeszkadzał. Bardzo za niego przepraszam. Zobaczyłem, że nagraniu, że jest. O kurde, hełm mi się skończył. Muszę zobaczyć do sklepu, czy, czy jest? Nie, dobra, kupię może czapka marynarza? Dobra, biorę to. Muszę coś kupić po prostu. Dobra, więc tak, żeby nie było tak sucho. Ja, dobra, uzbrojenie, czy mam uzbrojenie jakieś? Nie, tutaj są ubrania, tutaj uzbrojenie jeszcze przed walką się przygotuję. O, jest morderczy. Mam go. Przedłużył mi się. A czy coś mam? Tutaj nie, umiejętności. Pozy. A! Mam cię na oku już tym został. Ile ja mam jeszcze? No, o. No i chyba będziemy mogli zaczynać. Jeszcze tylko gadżety sprawdzę. Mam tutaj ognioodporne gadki. Ale jak na pasek przyciągnąć, to nie wiem. Dobra, no to gramy. A, jeszcze misję, co ja robię? O, dobra, nie wiem. Dobra, nie no, nie będę wychodził. Misję się weźmie w następnej rundzie może. Dobra, sukces na zieloną grę, dobra. Zaczynamy. Inwazja w głąb lądu, a. To chyba ta nowa mapa, jeśli się nie mylę. Ale to będzie dosyć ciekawe, jeśli to jest ta nowa mapa. Na niej nigdy nie grałem i raczej chyba nie będę ogarniał. Ale dobra, czy to jest ta nowa mapa? Muszę zobaczyć. Czekamy. No, to jest ta nowa mapa. No, a wezmę, wrzucę sobie niewidzialność. No. I trzeba prowadzić rasza. Gdzie tam jest ich? Tam mamy prowadzić rasza. Moje papuga. Anti-hitre. Boże. A S D. Mm-hmm. Przegrywamy to. Będę musiał to przejąć. Jak? Kurde, dobry jest, nawet go nie widać. Właśnie się tym jest. Muszę wypić potkę speedu w tej sytuacji. Tam iść? Nie. Wolę to przyjąć. On tam sobie kampi spryciarz. A, trzeba go gdzieś znaleźć, gdzie on...
Dobra, dobra, na flagę z... A tutaj możecie sobie pooglądać, jak latają te samoloty. Dobra, przepraszam, jestem tak czasami cicho, ale się wczuwam. Tak, ale special, w końcu osiągnąłem tą magiczną liczbę dwadzieścia. Dobra. No i można lecieć już? O, przyleciał murzyn. Od siedmiu boleści. Kurde, nie uciekaj mi. Kurde, za szybki jest. Ale plecki mi robią, kurde no. A nasi nie ogarniają, co się dzieje. Jak to zwykle. Nie ta umiejętność. Naprawdę, ludzie. Dobra, trzeba tam raszować. Aj, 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 aj. Kurde, głupia mi się ta reklama włączyła. Zabiję, zabiję. Dobra, ale trzeba lecieć, lecieć tam. Rzucę sobie bombę. Zabawy przejęli nam, ale... A dobra, nie miałem i tak tej niewidzialności. Ale należało chwilę postrzelać. Dobra, nie, teraz to tak zlamiłem, że... Dobra, dobra. Ściągnę sobie tutaj, no. Du, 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 du. To było naprawdę... Z... To za ostatnio. Tak, tak się... Wysiądę z wozu. No i stanę tutaj. Dobra, nie tak na widoku. Kurde, drugi mi podszedł. Dwóch ich było za dużo, ale i tak to nie.
Dobra, ten, tym zniszczonym jadę. Co? Dobra, teraz mnie nie znajdzie mnie. Nie. To wybuchnie. To wiedzą, żeby strzelać. Kurde, tak, to wybuchnie. Dobra, muszę lecieć. Uuu, drift. A, polecę na tamtą dalszą bazę, bo widzę, że to mają nieźle chroniono. Już tam ktoś siedzi. O, o, o. O kurde, głupi lak. Kurde, nie ten przycisk, no. Ta, tutaj jest piątka. Fuck. Klikam czwórkę zamiast piątki, mądrość. Ja. Fajerwerki. Z okazji tych widzów. Z okazji fajerwerki z tych dwudziestu widzów. Jej, robię te fajerwerki. Dobra, trzeba teraz wyjść. Komuś innemu udostępnię, kto będzie naprawdę mu potrzebne. Idę po pojazd. Aj, dobry jest. Musimy... A, ma... Jak ma taką snajperkę, to ja się nie dziwię. Bo panie, z tym to przecież ja nie mam szans. Ona się coś przejedzie w końcu. To ja jadę tam gdzieś. Pum! Kurde. I to się nazywa kraksa. W okazji tych widzów. Ja. Tak się jeździ.
Trzeba uczyć tych zagranicznych, jak, się, jak Polacy w tą grę jeżdżą. W tej grze raczej, ale... Dobra. Tam jeszcze muszę coś poprzesuwać z tym znacznikiem. Eee, jak on tam jest? Muszę go jeszcze raz przesunąć, ludzie, sorka. Za to nie no. Nie jest, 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 jest. Dobra, już jest dobrze. Ło. Podjechałem. O, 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 była okazja. O. Kurde. Myślałem, że mi się uda. Był gdzieś tutaj. Kurde. Kurde, no. Od tyłu mnie brali. Nie, to ten jest sadę. Porażka. G G. No G G, no skill. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną. No i może potem jeszcze jedną. Mówię na to. Jak to special, to special, to jest special część pierwsza, przypominam, tak. Ale tak to było, jak to special część pierwsza, no ludzie, no. To się dzieje, to będzie taka po prostu, takie suche, nudne. No. Ale tak to wygląda, co by... A druga chcę was zachęcić do oglądania najbardziej drugiej, bo druga to będzie Slender. Tak. Będę grał w Slendera, zobaczę, jak daleko dojdę. No. Ale tak to bywa, no. Grać w Slendera. Nie wiem, jeszcze nie. Ale możemy zaczynać. trzy, dwa, jeden, no dajecie, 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 dajecie. No i jedziemy, proszę państwa. Światło w pojazdach się ładnie świecą, można zaczynać. Jedziemy, jazda, jazda, jazda. Nie no, cichutko. Cichutko, puściutko, dobra. Jest okazja. To tylko skampić na jakiegoś murzyna i mu łeb odciąć. Kici, kici, murzynku, chodź. Dobra. Nie było żadnego murzynka, ale jest samochodzik.
Ale widzę, że samochodziki troszkę. O, ale go widzieliście, jak go w kosmos wywaliło? Aj! Administrator serwera dobrze ci tak... Aha. Mhm. Pokikowali ich i pokikowali. Nie uciekniesz, nie odlecisz. Mówiłem, nie polata sobie. Mi nie ucieknie. O, gościu. Uważaj! Aj, nie miałem już H P, kurde. Zapomniałem użyć plastra. Ale my się nie damy. My mu wejdziemy. Tak to się robi. <laughs> Nie, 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 nie ta broń, kurde. Zmieniłem sobie na broń. Zdziwiłem się, co się dzieje, a tutaj nalot mi robi. <laughs> I'm back. Ale mnie jebło, kurde. Nie, nie, nie. To, to było dobre. Mnie w kosmos tak wywaliło. Gościu dobry jest. Myśli spryciarz. Jak ma elitkę, to myśli. Dobra, mam na piątce rękę. Potem marudzeń nie było. Dobra, jest zatruty, to mu zbyt wiele nic nie da, ale kurde, gościu jest dobry. Nie rozbije się go tak łatwo. Potrzeba takich paru rund. Chyba że ten gościu poleci i zacznie strzelać, to... Ja mu na takie coś nie dam. Który... Gdzie to ten murzyn się teraz skampił? Ujawnił się murzyno. Powrotem. Zemsta. Aj, snajper. Spryciarz. Sprytny snajper. O, jaki ma tu na maksu. Tym lepsze, tym... Aj. I tak się zesnajpowuje, proszę państwa, ale czy go... Nie wiem, czy byśmy go normalnie trafili. Tylko mi nie wychodzi trafienie. O kurde, i wjechał mi tutaj czołg. Nie, nie, nie. Nawet sobie, panie, nie próbuj, panie. Ja panu tej bomby zostawię. Aj, i sam wyleciałem przez to w kosmos. Kurde. Tak właściwie to już tutaj żadnego... Przykampimy się. O, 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 o.
Nie widział mnie. Kurde, niepotrzebnie. Uff, w kosmos mnie wywaliło, ale nawet aż mnie zlagowało. Co to jedzie? A, to ten... A, on sobie tutaj niewidzialnym autkiem przyjechał. Gościu mądry moją taktykę tak zwaną stosuje. Też tak zawsze robię. Się stoi, czy się leży, niewidzialne autko się należy. Dobra, trzeba to odzyskać z powrotem, bo jak to na... Tutaj nam raszują, kurde. Co? Razy trzy jak? Nie, tutaj muszę zostać, bo tutaj się zbyt dużo akcji dzieje. Chociaż co ja będę kampił w jednym miejscu, panie. Panie, wychylić mi tam główkę. Będzie ład... Będzie ładny strzał pamiątkowy. A, muszę wyjść trzy, żeby nie było mnie bardzo łatwo trafić. Dobra, jest już zniszczone. Mogę jechać na kraszę, jak będę widział jakieś auto. Albo na, albo na niego. No, ze skrzynią jest. Aj, kurde, spryciula, ale mu H P zostało. Kurde, no, jaki szczęście. Nawet się jeszcze uśmiał, tak, a ja... Ja mam cię na oku, gościu. Myślisz, że ciebie nie widzę, panie? I tak się odwraca uwagę. Kurde, tam jest jeszcze ten drugi. Za dużo zrobiło się ich tych snajperów. Blokują tutaj wszystko, a, a nas jest tylko trzech. Nierówna gra. Ale fajna. Ale fajna. Aj, tyle, tak mi mało H P brakuje. Raczej na tym serwerze to już będzie ostatnia gra. Aj, kurde. Gościowi tylko nie pozwolić dojść do bazy. Tylko mu nie pozwolić dojść do bazy. Nie, co to było? Co to jest za respawn? A, kurde. Tak mnie zrespawniło prosto pod jeepa. Super respawn. Super respawn, dziękuję za to. Jak mnie wyjebało. Kurde, no i popsułeś mi teraz kawał nagrania. Dobra, jestem z powrotem. No. Nie wiem, co się stało, coś mi nagranie crashowało. No jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa, muszę odsłonić. Tak, nagrywa się wszystko. Dobra, bo nie wiem, co się stało, chyba się skraszowało nagranie. No i jeszcze raz się coś stało. Tak. Nie wiem. Nie wiem.
Trzeba być cicho. Kurde, włączyło mi się pisanie. Ale dobra. Zresztą mam jakieś problemy crashujące. Będę musiał na chwilę przerwać i wyjść z serwera i za chwilę wrócę. Naprawię to. Dobra, już jestem. Sprawdzę, czy się wszystko ładnie nagrywa. Tak. Tam coś się coś popsuło, to nie wiem, czy to wrzucę ten kawałek. Ale dobra, ale sprawdzę jeszcze raz, potem spróbuję. I raczej już chyba będziemy kończyli, no bo się ma tych trochę minut nagrania. No to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Będzie więcej z tego materiałów, ja wam to obiecuję. Dobra, no to hej.